Cześć moje drogie osoby spod znaku Koziorożca, witam serdecznie, zapraszam Was oczywiście na horoskop miesięczny. Zobaczmy, jaki to będzie czas, na co zwrócić uwagę, co będzie tendencją sprzyjającą, a co może spadkową, choć nie musi tak być. Zobaczymy, jakie karty wylosuję. Dziękuję za to, że jesteście, za przepiękne komentarze, no i za to, że na moim kanale bywacie. I już patrzymy. Jaki to będzie miesiąc? W finansach 10 buław, w miłości 4 miecze, sprawy rodzinne 5 buław, no i w czym los pomoże? Transformacja. A więc będzie to taki jednak spowalniający miesiąc, ograniczający i trochę walki też nas czeka. Co to znaczy? W finansach 10 buław, przytłaczające finanse, dużo obowiązków, dużo wydatków, dużo sytuacji, które mogą być takimi narastającymi nieprzyjemnie. I finanse będą jakimś obciążeniem, stresem, no, coś będzie do zrobienia, do kupienia, ciągła presja tak w tych finansach. Nie bierzmy kolejnych na siebie zobowiązań, bo będzie to czas po prostu już dający tutaj wyraźne znaki, że tego jest za dużo, że z czymś sobie nie radzimy. Jeżeli na przykład będziemy się starać o jakieś pieniądze, to na razie może się coś po prostu nie udać i też nie wywierajmy presji, tak? Musimy coś odczekać, przeczekać, bo to jest okres stagnacyjny, właśnie nie dający tutaj prosperity, tak? Nie dający rozwoju w jakimś sensie. No i tak samo jest w miłości, chociaż nieco inaczej, ale też jest to karta blokad, bo cztery miecze to uśpienie pewnych spraw, to zastój, to odwrócenie się albo nasze lub innych osób od nas, tak? I niemożność do końca porozumienia. Może być też tak, że będziemy potrzebować jakiegoś spokoju, wytchnienia, rekonwalescencji, by zdobyć siły, by spojrzeć inaczej na jakieś kwestie i po prostu odpocząć od na przykład takiego zgiełku walki o emocje, o uwagę, tak? Także właśnie relacje międzyludzkie będą spowolnione i musimy to uszanować, przeczekać, tak? Coś się uśpi, odroczy w danym momencie. Natomiast sprawy rodzinne. Możemy być świadkiem konfliktów, walki, zmagań, agresji. Może ktoś nas próbować w ogóle wciągnąć do jakiegoś sporu. Tak czy owak widać zamieszanie i trudności i jest to raczej energia męska, która będzie mocno tutaj wpływać na nasze emocje, na nasze relacje. Ciągle się coś będzie działo i będzie taki zgiełk, będzie wrzało aż. Natomiast w czym pomoże los? Karta śmierci.
W zmianie, w transformacji, odcięciu się od czegoś, kogoś raz na zawsze. Coś musi umrzeć, żeby coś musiało się narodzić, a więc los pomoże w zakończeniu jakichś spraw i sprawy z przeszłości mogą wracać, ale też będą musiały się zakończyć, a więc los pomoże nam w zakończeniu czegoś i wejściu na nowe tory. Dzięki temu uwolnimy się od jakichś osób czy sytuacji. I tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego. Pozdrawiam. Przechodząc dalej do osób spod znaku wodnika. Witam serdecznie, drogie wodniki. Bardzo cieszę się, że jesteście. Już patrzymy, drogie wodniki, jak to będzie wyglądało na przyszłość, a chodzić będzie oczywiście o miesiąc tutaj przyszły. Czego możecie się spodziewać? Już patrzymy na aspekty podstawowe. Na finanse. Ósemka pucharowa, na uczucia, miłość, piątka denarowa, trzy puchary, sprawy rodzinne, no i dwa miecze, w czym pomoże nam los. I zaczynamy od finansów. Ósemka pucharowa. W tym miesiącu sami sobie będziemy radzić w tych finansach i nawet powinniśmy. Możemy w ogóle uciekać od innych, by szukać właściwych dla siebie indywidualnych mocno rozwiązań. Raczej karta takiego osamotnienia świadomego lub nieświadomego, ale też takiego, gdzie po prostu jesteśmy zdani na siebie i wcale nie jest to złe. Natomiast będziemy też w ogóle szukać różnych alternatyw w kwestii finansowej i generalnie możemy też nie skupiać się aż tak mocno na tym, żeby zdobywać. Bardziej będzie nam zależało na aspektach duchowych, emocjonalnych i poszukiwania własnej ścieżki właśnie w kwestii tutaj finansowej, gdzie najważniejsza będzie duchowa i wewnętrzna satysfakcja. Natomiast w miłości piątka denarowa, no to jest karta straty, początkowej straty. Możemy mieć takie wrażenie, że coś tracimy, że coś się nie udaje, że jakieś trudności się tutaj w miłości będą pojawiać, ale jeśli spojrzymy na swoje układy, na swoją sytuację, możemy dojrzeć właśnie aspekty, które ułatwią nam naprawę relacji, jakiejś sytuacji, danego aspektu, a więc musimy się zwrócić do tego, co mamy pod nosem, bo mamy potencjał, ale czy my go wykorzystamy, to już jest zupełnie inna sprawa. Tak więc zwróćmy uwagę na otoczenie, osoby, możliwości, bo nawet jeżeli coś stracimy, czy będziemy mieć wrażenie, że tracimy, to jest jeszcze do odrobienia i możemy tutaj naprawdę wiele zrobić dla siebie, ale też i właśnie dla miłości.
Natomiast sprawy rodzinne, świętowanie, zabawa, celebracja, uroczystość, bardzo dobre wiadomości. Ktoś w ogóle może sprawić nam radość w rodzinie. Może być to kwestia narodzin, ślubu, zaręczyn, no w ogóle jakiejś takiej dobrej sielankowej atmosfery, która będzie epatowała w tym miesiącu i inni, szczególnie właśnie z naszego otoczenia, będą nas zapraszać na jakieś zabawy, imprezy, do czego powinniśmy się tutaj skłaniać i po prostu bawić. Natomiast w czym pomoże nam los? Dwójeczka mieczy. W dokonaniu jakiegoś wyboru. A więc będziemy między młotem a kowadłem lub nam się będzie wydawało, że coś jest nie do rozwiązania, a los nam powie, to można zrobić, da się, musisz zdjąć przepaskę emocji z oczu, dokonać racjonalnego osądu i dzięki temu wejdziesz w pozytywne układy lub rozwiążesz bardzo istotny problem. Tak więc to się Wam uda, tego Wam życzę. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, do zobaczenia i idziemy dalej do rybek. <clears throat> Drogie rybki, witam serdecznie. Cieszę się, że jesteście, drogie rybki. Zapraszam na horoskop miesięczny. Spójrzmy zatem, jak przedstawiać się będzie właśnie ten czas. I patrzymy na podstawowe tendencje. Sprawy finansowe władczyni, miłosne w tym miesiącu 8 denarów, rodzinne drzewo życia, no i król pucharowy w aspekcie tutaj oczywiście tego, w czym pomoże nam los. Bardzo dobre karty, przyjemne, fajne. Zaczynamy od władczyni. Finanse mogą być zależne od silnej, majestatycznej, bogatej kobiety. Może być to jej gest, pomoc w finansach, zasilenie, awans, nagroda, gest w postaci na przykład jakiejś darowizny i generalnie dobrych układów międzyludzkich, gdzie te finanse będą bardzo dobre, dobre wydatki, dobry, pozytywny zakup czegoś, dobre inwestycje i dobra kondycja finansowa. Miłości. Ósemka denarowa. Będzie wymagała ta miłość od nas pracy, szlifowania umiejętności, ale też i pracy nad sobą, tak, w kwestiach uczuciowych, jakby pracy nad relacją. Możemy też poznawać na przykład jakieś osoby ważne w pracy, tak, i poprzez obowiązki możemy się z kimś połączyć. Tak czy owak symbol pracy będzie mieć szerokie znaczenie. Relacje może trochę chłodne, ale konkretne i budujące. Jeśli się zaangażujemy, jeśli będziemy coś czy do czegoś dążyć jakby statecznie, przewidywalnie, to i osiągniemy tutaj dosyć fajne, mocne cele.
Natomiast sprawy rodzinne, drzewo życia, cokolwiek się dziać będzie, dziać się będzie dobrze, tak, ja wiem, że to brzmieć może kuriozalnie i abstrakcyjnie, ale jakby drzewo życia to to, co jest zgodne z naszym planem duszy. Jeżeli się dzieje dobrze, no to cieszymy się, bawimy, korzystamy, ale jeżeli są trudności, to nie użalamy się, nie stoimy w miejscu, nie cofamy, nie zwalamy na los, tak, że on jest taki zły, tylko próbujemy jednak zrobić coś dla własnego dobra czy czyjegoś, pomagamy, otwieramy się, a przede wszystkim nie stopujemy w wysiłkach, nie wycofujemy z życia, nie traktujmy go zbyt personalnie, że to jest jakaś kara, tylko próbujmy jednak przełamywać schematy, stereotypy, swoje ograniczenia i swoje blokady. Natomiast w czym pomoże los? Król pucharowy. Pomoc przyjdzie od kogoś, że tak powiem, tutaj od lekarza, prawnika, urzędnika. Ktoś ciepły, miły, serdeczny pomoże nam i los właśnie poprzez swoje dobre zbiegi okoliczności wskaże nam dobre rady, sugestie, intencje kogoś, kto właśnie zmieni nasze przeznaczenie i to będzie zmiana pozytywna, czyli właśnie pomoc w sferze uczuć, w sferze na przykład zdrowia, w sferze finansowej, cokolwiek to będzie, urzędowej, bo to jest osoba wyżej postawiona, ona wskaże nam naprawdę ciekawe rozwiązania i w tym nam pomoże los. Tak więc będzie dobrze, świetny układ, powinien Wam się spodobać, jakby co piszcie. Dziękuję za uwagę, wszystkiego dobrego, do zobaczenia, hej!